Witam wszystkich serdecznie. W czwartek u mnie była nawałnica. To są efekty. Skywalker, który rósł tutaj ponad 20 lat. No, nie dał rady. Następny iglak. I powiem Wam, że wszystko, co tu trawa, to wszystko było normalnie zalane wodą. Wszystko stało w wodzie. No, czeka mnie teraz sprzątanie, jak to się mówi, robienie porządku, muszę to powycinać. No szkoda mi, kurde, no powiem Wam szczerze, że 20 parę lat. Piękne, duże drzewo, olbrzymie. No ale no co zrobić. Na szczęście większy szkód mi nie narobiło. Wyobrażacie sobie, tutaj takie fajne było jeziorko. No trochę oklapły liście Maurycego. Za to gigantyczny jest, ciągnie następnego liścia, Hajarej też. Large seed czy green tak samo. Muselka. No wszystko w miarę przetrwało tą ulewę. Oczko nawet wodne. Kto oglądał moje relacje na społeczności czy krótki film, to widział, jak tu u mnie wyglądało. Było wszystko zalane wodą. Wszystko w wodzie, bo każdy dosłownie dołek był pod wodą. Był w wodzie. Jedynie księżniczka, mały traszek, tuz były nad wodą, bo tu jest lekka góreczka i stało wszystko to nad wodą. A tak to wszystko stało w wodzie. No niby płaski, równy teren, a widzicie jednak co potrafi zrobić nawałnica. A tak przy okazji, no co u mnie słychać, no to już Was poprowadzę. Księżniczka wypuszcza mi liście, ładnie idą. Zobaczcie sobie. Ale powiem Wam szczerze, że trochę jestem zły na nią. Bo zawsze od początku mówiłem, że to nie jest typowy chyba trach, tylko jakaś hybryda, kurczę, bo ona wypuszcza bardzo krótkie te ogonki liściowe. Zobaczcie, jak to się wszystko zbija. Te liść wychodzi normalnie na liściu. No trochę nie ma takiego ładnego pokroju jak to palma, że powinna się ładnie rozłożyć i ten, no tak dziwnie wygląda. No. Wszystko w kupie, jak ja to mówię, jest. Nie jest taka, żeby się ładnie rozkładała, jak to się mówi, no może jeszcze, jak to się ten, nie?
No. Także tak traszek wygląda. No rośnie sobie. <clears throat> Jubea, trochę mi się coś z nią zaczęło dziać, takiego jakiś taki jakby nalot. No pryskałem na grzyba, ale no przyrasta, przyrasta. Słuchajcie, wypuszcza mi tego liściorka, idą następne. No zobaczcie, pieniek to już jest taki fajny, grubawy. No. Butia capitata też mi wypuszcza następnego liścia. Karłatka, no to ładnie. Tu coś widzicie, zobaczcie, o. Z nią gdzieś się woda musiała dostać, widzicie? I o, i zobaczcie. Taka partia ten, ale idą, idzie i będzie chyba wszystko ok, bo widzę, że wypuszczę. Gdzieś trochę przygniło od wody, ale oprysk pomógł. No. Co tu jeszcze tak, słuchajcie, moja duma zaczęła wypuszczać liścia. No to w sumie tego rozwinęła w gruncie. Nie jest jakiś okazały, wysoki, jest mniejszy. No ale ona była zaraz po wsadzeniu, zaczęła wypuszczać, no to podejrzewam, że może ten, który wychodzić teraz będzie, słuchajcie, no to już będzie jak tamte liściory, nie? Czyli jak go postawimy, byśmy go postawili, to jest ponad 2,5 metra. O. No. Tutaj też mi ładnie idzie listek, także pomalutku, pomalutku pogody zaczynają sprzyjać. Co tu, moi drodzy, jeszcze? No nie wiem, czy mi nie padnie glaucjum. Spróbuję, może go zetnę, może coś ruszy. No zobaczymy. Te pogody, słuchajcie, zrobiły więcej spustoszenia niż... Przecież ja w szklarni miałem cieplej, one miały cieplej zimą, jak ja to mówię, niż kurde trafiły tutaj do gruntu. No, za to moja, jak ja to się śmiałem, moja coroczna Dicksonia, tak? <laughs> W zeszłym roku robiłem tam, na którymś filmie jest, jak to robiłem. Fajnie wygląda, nie? No. Obejdziemy sobie mojego Buddę. Aha, nie wiem, czy wam też na krótkim filmie było. To wam ten Alokazja Venti kwitnie. No to już jest trzeci pąk kwiatowy. Podejrzewam, że chyba jeszcze będą szły dziwnie, bo powiem wam szczerze, że pierwszy raz mi kwitną alokazje. Nigdy nie miałem okazji zobaczyć, co się później będzie działo, czy ona będzie rosła dalej. Nie wiem, szczerze. Mam ją, a dopiero pierwszy raz mi zaczęła kwitnąć. No. No moje kordylinki, słuchajcie, no ładnie wyglądają. Też zaczęła ładnie już przyrastać tutaj.
Hibiskusy też kwitną. No i te kordyliny, słuchajcie, krzewiaste. Co ja jestem naprawdę z nich bardzo dumny. I stwierdziłem, że jak będzie okazja, to jeszcze sobie dokupię. Bo powiem Wam szczerze, że no ja jestem zakochany. No jak ja byłem w Tajlandii, to byłem zakochany w tych roślinach, jako dużych krzewach. No i też w oranżerii jak będę miał, no to sobie właśnie też chcę zrobić taki zakątek, żeby można było sobie tak mieć, jak to się mówi, żeby to tak zdobiło też cały czas, nie? No w oczku widzicie lilie wodne też już ładnie liście puszczają. Bambusik. Tu nawet mi kwitł. Zaczął mi kwitnąć oleander. Pączki ładnie podostawał ten różowy. Tam jest biały, jeszcze nie. No, zobaczcie jak kurde liściory się, ale już pójdą teraz świeże. To jest laterita. Pójdą świeże, to ładnie się wszystko wyrówna, żeby tylko pogoda była. No i moja zebrinka z nasionka. Przetrwała tą ulewę, stała tutaj. Ona też będzie docelowo wsadzona na stałe w oranżerii. Ale mam jeszcze parę, także tak to widzicie, tu wygląda. Idziemy dalej. Na tym klombie, słuchajcie, już mi róże kwitną, widzicie. I róże, i... O Jezu, zawsze zapominam. Żona wie, jak te kwiatki nazywają się. Tu są białe, a tu są niebieskie. No i róże mamy, widzicie, też w różnych kolorach. I różową, i żółte są, i czerwone. Także no jest tego troszeczkę. No, przejdziemy dalej. Tu w tym końcu, słuchajcie, mam na razie tak też powystawiane. No tu mam dwa daktylowce, taki mniejszy, większy. Kordylinę zieloną. Troszeczkę zaczęła też, bo ona coś mi zaczęła marnieć, ale widzę, że ładnie czubek wypuszcza. Cykas, słuchajcie, o zobaczcie sobie cykasa. Listki mi dostał. Dostałem go w prezencie na Boże Narodzenie 2 lata temu. No to pierwszy raz wypuszczaliście. Taki maciupki była, tutaj już się taka ładna bulwa zrobiła. No i widać, że chyba mu służy u mnie.
No drawka, wędyś, to wszystko musiałem powyciągać z tego, ze szklarni, ze względu na to, że ją przenosiłem, no to musiało wszystko tu trafić do gruntu. No i ten Maurycy też liścia wypuścił. No zobaczcie, to wszystko jest poszarpane, no ale no może. Będzie teraz ładnie. No i muselka. A basioczek, który zimowo w gruncie, to są jego odrosty, dosyć ładnie wyglądają, słuchajcie. 3 liście wypuścił, no dosyć, w zeszłym roku było identycznie, że przenawoziłem go, ale w tym roku nie dostawał żadnego nawozu, tylko rośnie w tym, co był. No i ten liść, zobaczcie, ten kolor to kurde, aż ciemne mają, ten, może i za dużo nawozu. Aż zobaczcie, ciemne liście mają. Ale już widzę, że następny liść wychodzi, już jest super. Także tak w skrócie, moi drodzy, tak to widzicie u mnie wygląda. Teraz po tych ulewach, po tych deszczach, to podejrzewam, że trawa wszystko ruszy. No trawa to już normalnie w oczach rośnie. Muszę jutro rano wstać i ją skosić, także. Ale jak będzie tylko cieplutko, to i te bananki, to wszystko to weźmie, trochę nadrobi zaległości. Jeszcze pójdziemy na taras. A jeszcze wam coś pokażę. To jest moja, moi drodzy, szkółka bananków. Sobie rosną. No i <coughs> tam mam jeszcze inne kwiatki. A i zobaczcie sobie. Dużo nie brakuje do pełnego basenu, czyli 20 metrów sześciennych wody. Ładnie mi napadało, nie? W tak krótkim czasie. Także jak przyjdzie susza, jestem w miarę zabezpieczony w wodę. A ja zawsze powtarzam, że ja tylko podlewam, tylko i wyłącznie podlewam, słuchajcie, wodą deszczową. To jest podstawa do wzrostu roślin. Jeszcze przejdziemy na taras. No tu ładnie też hibiskus mi rośnie. Cytrynka skierniewicka. Dostaje pączki. Ona była wsadzona, dostałem ją od Deksa Ogrodnika. Alokazja, którą kupiłem w Dino jako Venti, a to nie jest Venti, bo dobrze wiedziałem, jaka to jest alokazja. Za 25 zł, wiecie? No. No skrzyp ładnie zaczął rosnąć. Muszę zrobić oddzielny odcinek na temat skrzypu, bo powiem Wam szczerze, że bardzo duże zainteresowanie jest tym skrzypem.
No i tak wyglądają roślinki na tarasie. I Beniaminek. No i tu mam jeszcze Grand Nine, który zaczął wypuszczać dwa odrosty. No i oczywiście on też trafi do szklarni docelowo. No i tu mam jeszcze zebrinki z nasion. Tam. I tu mam jednego bananka La Concetti. To wszystko, moi drodzy, na dzisiaj. Tak, biorę się trochę też za porządki. No muszę teraz wszystko poogarniać po tych ulewach, po tych wichurach. Do zobaczenia. Trzymajcie się, do następnego razu. Hej!